Szanowni Państwo, podejmując największe językowe ryzyko ostatnich lat, chcę powiedzieć witam. Witam Państwa w pierwszym odcinku drugiego cyklu Werbalni Proszę pokazać język. Skąd taka nazwa cyklu, wyjaśniam w jego opisie. Jest to cykl językoznawczy i teoretyczno-literacki. O ile w pierwszym cyklu Werbalni Żywe Recenzje zajmuje się, to znaczy moje dłonie zajmują się omawianiem, interpretowaniem, polecaniem lub nie literatury, o tyle w tym drugim cyklu będę zajmować się przede wszystkim sprawami, by tak rzec, technicznymi, to znaczy językiem i teorią literatury. I w tym pierwszym, premierowym odcinku chciałabym się zająć dosyć podstawową sprawą w języku, czyli sposobami dzielenia wyrazów na sylaby. Otóż w naszym języku o sposobie dzielenia wyrazów na sylaby decydują dwa kryteria. Po pierwsze kryterium fonetyczne, czyli po prostu jak słyszymy dany wyraz i jego podział. Jest to bardzo intuicyjny nawyk, którego nabywamy w szkole podstawowej i zazwyczaj to dzielenie wychodzi nam dobrze. Drugie kryterium to kryterium morfologiczne, czyli związane z budową wyrazu. Weźmy na tapet rzeczownik odmowa. Fonetycznie uzyskamy tutaj trzy sylaby. Odmowa. Proste. Natomiast morfologicznie uzyskamy dwie sylaby. Odmowa. Dlaczego dwie? Dlatego, że te cząstki składające się na ten rzeczownik potrafią bez siebie żyć. One coś bez siebie znaczą, bo my wiemy, co znaczy przyimek od i my wiemy, co znaczy rzeczownik mowa. Czasem intelekt podpowiada nam obie te formy dzielenia wyrazu. Nie wiemy, co wybrać. Zapewniam Państwa, obie metody są w porządku. Warto jednak znać to uzasadnienie. Jest jeszcze jedna zasada, bardzo pomocna w przypadku dzielenia wyrazów kłopotliwych, niewygodnych, w których jest dużo spółgłosek. Patrzymy na taki wyraz i już nam się nie chce dzielić. Wolimy na maksa zacieśnić kerning w Wordzie, niż dopuścić do dzielenia wyrazów w wersach, prawda? Według tej zasady musimy przyjrzeć się naszej propozycji dzielenia danego wyrazu na sylaby. Musimy sprawdzić, czy sylaby, które udało nam się uzyskać, są w stanie rozpocząć jakiś wyraz w języku polskim. I za przykład weźmiemy tytuł drugiego cyklu Werbalni, czyli Żywe Recenzje. Proszę zwrócić uwagę, w jaki sposób podzieliłam drugi wyraz recenzję. Oczywiście nie jest to dosłowny podział na sylaby, bowiem musiałabym tutaj użyć dywizu, ale zrezygnowałam z niego z powodów estetycznych. Ale przyjmijmy, że jest to klasyczny podział na sylaby. Recenzje. Zatem sprawdźmy, czy na re zaczynają się w języku polskim jakieś wyrazy. No to zaczyna się na przykład rewolucja, na przykład rewolwer, rewolta.
Czy na cen mamy jakieś wyrazy w języku polskim? Centuś, cennik. A na zje, poza oczywiście niecenzuralnymi, mamy zjechać czy zjeść. Zgadza się? Zgadza się. Przyznam, że kusiło mnie, żeby tą literkę N z drugiej sylaby przenieść na początek trzeciej. Wtedy uzyskałabym re, c, nzje. Ale szybko uświadomiłam sobie, że nie ma takiego wyrazu w języku polskim, albo przynajmniej ja nie znam takiego wyrazu w języku polskim, który zaczynałby się od nzje. Zatem bardzo szybko wyklarował się poprawny zapis sylabowy tego wyrazu. A mówię o tym, bo chciałabym uświadomić, że używanie języka jest nie tylko procesem intelektualnym, ale także, a może przede wszystkim, twórczym. Myślę, że warto zapamiętać te zasady poprawiające komfort pracy nie tylko w Wordzie. Tymczasem w tym odcinku to wszystko. Serdecznie Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Proszę pokazać język, ale także do śledzenia żywych recenzji. Werbalnia pozdrawia Państwa słonecznie.